A co nam się tutaj fajnego gotuje? Co to jest? Z czym to są pierożki? Jak z wiśnią? No to ciekawe, jak to będzie smakować. Zaraz się chyba dowiemy. No to co? Spróbujemy powyławiać troszkę. No i proszę. A co to taka gęsta ta śmietana? Może będzie dobre? A czy cukier jest zdrowy? No nie jest. Czy należy go dodawać? No jak kto woli. No to smacznego. No a tak wygląda, można powiedzieć, dżem wiśniowy. No powiem, że trochę się spodziewałem bardziej wiśni niż takiego typowego dżemu, ale nie jest źle. Jak na razie to łykam ślinę. Mogło być troszkę więcej nadzienia w niektórych. No tak poza tym są spoko. Pozostało tylko oblizać talerz. Mm. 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 Mm.